Dzień dobry ekipo, właściwie dobry wieczór. <clears throat> Z racji tego, że niedawno zakończyliśmy live'a na Zoomie, a tutaj mamy ciągle, widzę jakieś na czacie zapytania dotyczące Zooma właśnie, to muszę wytłumaczyć. Po pierwsze, jeżeli nie macie dźwięku na Zoomie, na moich live'ach, to gdzieś w telefonie, w lewym dolnym rogu ekranu jest taka ikonka do włączenia dźwięku. No i wówczas ten dźwięk jest włączany. Domyślnie najczęściej on jest po prostu wyłączany, dlatego niektórzy z Was nie mają dźwięku podczas naszych live'ów, a to jest bardzo ważne, bo live'y ze mną, które prowadzę w pakiecie platynowym na Zdamyto, nie polegają na tym, że tylko opowiadam coś, tłumaczę i nie oczekuję żadnej interakcji od Was. Wręcz przeciwnie, oczekuję tego, że będziecie mówili, będziecie zadawali pytania, bo to są tak naprawdę chyba jedyne takie lekcje, kiedy można sobie normalnie z prowadzącym porozmawiać. Tutaj ktoś jeszcze zapytał, Hanulka napisała, że nie dostała maila z linkiem na Zoom. Hanulka, zawsze jeżeli wejdziesz sobie w aplikację Zdamyto, czy wejdziesz sobie na stronę Zdamyto po zalogowaniu się, w moim profilu tam na górze trzeba kliknąć i tam jest lekcja live, coś takiego, taki odnośnik. I w tym odnośniku są zaplanowane wszystkie lekcje na dany miesiąc. Wystarczy pamiętać, kiedy ta lekcja jest, kliknąć dołącz w okolicy lekcji i po prostu poczekać, aż tą lekcję odpalę. Ale cieszę się bardzo, że zgłaszacie te problemy właśnie tutaj. Zawsze można od razu na żywo, zawsze można zadawać pytania na grupie facebookowej Prawo Jazdy Zdajemy Egzamin. Ja na tej grupie jestem, jest tam 70 ponad osób, 70 tysięcy osób, które zdają egzamin na prawo jazdy, zdali egzamin na prawo jazdy, albo może będą zdawać i będą zapisywali się na kurs nauki jazdy. Więc tam na tej grupie facebookowej Prawo Jazdy Zdajemy Egzamin zadawajcie pytania. Hanulka po czasie ogarnęła dopiero. Nie dostałem, ale można przez stronę wejść. O właśnie, mój profil, lekcje live. No właśnie, i Kasper już znalazł. Bardzo Ci, Kasper, dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to do Kaspra tutaj na czat. Kasper tutaj jest moją techniczną prawą ręką, on tutaj ogarnia takie sprawy techniczne. Nie no, żartuję troszeczkę, ale z Kasprem się znamy od różnych jakiegoś czasu z lekcji live, więc mogę sobie na żarciki trochę pozwolić. Dobra, dzisiaj będzie test taki troszeczkę trudny test na prawo jazdy i to nie będzie taki zwykły test, bo to jest test z darmowej strony. Testy na prawo jazdy.com to jest stronka, gdzie możecie zupełnie za darmo poćwiczyć sobie na bazie egzaminacyjnej. No to jest strona darmowa, więc tutaj całej bazy egzaminacyjnej nie ma, ale z drugiej strony są tutaj specjalnie spreparowane testy o różnym poziomie trudności. Testy ekstremalnie trudne, czy po prostu bardzo trudne, czy trudne. Tych testów jest kilkanaście i warto te testy sobie po prostu poprzerabiać przed egzaminem jako powtórka, jeżeli Wam się skończył dostęp do jakiegoś serwisu, gdzie macie bazę egzaminacyjną, więc testy na prawo jazdy.com, wybieracie test i za darmo robimy ten test. By się po prostu sprawdzić. A jeżeli ktoś ma pakiet platynowy ZdamyTo, to między innymi w pakiecie platynowym na ZdamyTo dostajecie taką kapitalną książeczkę, 50 najtrudniejszych pytań z bazy egzaminacyjnej. I w tej książeczce faktycznie macie 50 najtrudniejszych pytań z testów na prawo jazdy. Pytania są bardzo fajnie wytłumaczone, wyjaśnione, z kodem QR, który po zeskanowaniu prowadzi do strony internetowej ZdamyTo. I taka książeczka to jest wasze zabezpieczenie przed egzaminem, że nie trafi wam się żadne trudne pytanie, bo tą książeczkę można sobie przed egzaminem spokojnie ogarnąć. W pakiecie platynowym na ZdamyTo za darmo tę książkę dostajecie z wysyłką do domu. To co? Startujemy z tym testem. Zasada tego testu jest taka na YouTubie, a te testy zwykle robię, w ogóle live'y na YouTubie robię w każdy poniedziałek o godzinie 20. No i zasada jest taka, że ja tutaj wyświetlam, prezentuję Wam pytanie testowe, czytam pytanie testowe, a Wy na czacie tam na dole piszecie odpowiedź tak, nie, albo tam 80, 60, czy tam właściwą odpowiedź dajecie. Jedziemy po prostu na żywo. To co? Startujemy. Udostępniajcie tego live'a komuś, kto jeszcze prawa jazdy nie ma, a może prawo jazdy już ma. Zobaczymy, ile jeszcze pamięta z tej teorii. Startujemy. Test będzie tym razem szósty, szósty z 16 możliwych do zrobienia. Chwilka. Muszę Was tutaj sobie zobaczyć. Dobra, jestem. Rozpocznij. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną? Są różne pytania tego typu. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania drogą podporządkowaną? A tutaj pytają, czy zbliżam się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną. Mamy tutaj znak A7. Ustąp, więc Rafał mówi, że nie. Elżbieta mówi, że nie, Magda mówi, że nie i macie rację, bo to zbliżamy się do skrzyżowania z drogą z pierwszeństwem. To my jesteśmy na drodze podporządkowanej. Odpowiedź nie. Czy na przedstawionej drodze znak zakazujący wyprzedzania przestaje obowiązywać po zakończeniu zakrętu? Cześć, Matthew.
Czy w przedstawionej sytuacji znak zakazujący wyprzedzania przestaje obowiązywać po zakończeniu zakrętu? Taka kombinacja znaków, czyli znak niebezpieczny zakręt w prawo, pod spodem znak zakaz wyprzedzania, kompletnie niczego nie oznacza. Po prostu dwa znaki zostały umieszczone na jednym słupku i odpowiedź nie. Magda mówi, że nie. I dobrze Magda mówi. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmniejszyć prędkość pojazdu, gdy na drodze nie ma pieszych? Dojeżdżamy do przejścia dla pieszych, widzimy znak pionowy D6, widzimy znak jeszcze poziomy i czy musimy tutaj zmniejszyć prędkość? Gabriel mówi, że nie. Elżbieta mówi, że tak, ale to chyba na tamte pytanie jest. Dorota mówi, że nie. Oczywiście, że nie. Jeżeli pieszych nie ma na przejściu, nie ma wchodzących na przejście, to nie musimy zmniejszać prędkości. Czy w tej sytuacji wolno Ci zmienić zajmowany pas ruchu? I to jest rzecz, o której mówiłem na live'ie w pakiecie platynowym, którym przed chwilką mieliśmy o godzinie 19. Te live'y w pakiecie platynowym są zawsze poniedziałek, wtorek, środa, bo tutaj mamy jakąś tam strzałkę taką na jezdni wyznaczoną. Co ona oznacza? Tego w testach na prawo jazdy nie ma, tego wam nikt tam nie wytłumaczy. Tutaj mamy taką linię przerywaną, taką grubą, więc co to za linia właściwie jest? Co to jest? Dlaczego to wyznaczyli taką linię grubą? Dlaczego ona nie jest taka cienka? Ta linia jest taka gruba dlatego, że to jest pas zanikający, a ta strzałka nakazuje mi opuszczenie tego pasa, na którym się znajduje. Więc czy w tej sytuacji wolno Ci zmienić zajmowany pas ruchu? Oczywiście, że wolno, bo linia jest przerywana. Następne pytanie. Grzegorz mówi tak. Czy w tej sytuacji sygnał świetlny nadawany dla Twojego pasa ruchu zezwala Ci na zawracanie? Tak, a może nie? Ci, którzy są na telefonach, być może tego dokładnie nie widzą, ale to jest sygnalizator S3 do bezkolizyjnego skręcenia w lewo. Jeżeli mamy strzałeczkę zieloną, Grzegorz mówi dobrze, Dorota mówi dobrze, to oczywiście nie możemy skręcić, przepraszam, nie możemy zawrócić, możemy tylko skręcić w lewo. Odpowiedź nie, nie, dobrze. Czy w przedstawionej sytuacji, wjeżdżając za widoczny po prawej stronie znak, włączasz się do ruchu? Słuchajcie, tego nie powiedziałem ostatnio, ale dobrze mi się teraz to przypomniało. Ja miałem to powiedzieć na poprzednim live, ale wyleciało mi z głowy. W bazie egzaminacyjnej macie różne pytania i na różny sposób te pytania można sobie podzielić, prawda? Natomiast jest taki bardzo ciekawy podział, bo niektóre pytania to jest taka krótka piłka. Czy ten znak oznacza, że będzie przejazd kolejowy z zaporami? Tak czy nie?
Krótka piłka. Ale inne pytania są skonstruowane w taki sposób, że czy w tej sytuacji musisz zrobić to? Więc musisz zrozumieć to, co dzieje się na filmie, zrozumieć sytuację drogową, zrozumieć pytanie, przypomnieć sobie przepisy prawa drogowego i odpowiedzieć, czy w tej sytuacji możesz to zrobić. A tutaj, czy w przedstawionej sytuacji wjeżdżając za widoczny po prawej stronie znak, włączasz się do ruchu. Oczywiście, że Hanulka mówi, że nie, Grzegorz też nie. Nie, nie włączam się do ruchu, bo wjeżdżam. Gdzie wjeżdżam? Do strefy ruchu wjeżdżam, a nie wyjeżdżam. Czy w przedstawionej sytuacji powinieneś ustąpić pierwszeństwa pojazdom wyjeżdżającym z lewej strony? Pojazdy wyjeżdżające z lewej strony są na drodze podporządkowanej. A skąd o tym wiadomo? Bo w pierwszych sekundach filmu był widoczny znak D1, droga z pierwszeństwem dla mnie, więc oni są na drodze podporządkowanej. Więc nie, Magda dobrze, Dorota dobrze, Hanulka dobrze. Czy w tej sytuacji po wjechaniu za sygnalizator masz obowiązek zatrzymać się w miejscu wskazanym znakiem stop? Nie. Oczywiście, że nie, dlatego że mamy włączoną sygnalizację świetlną i nie musimy się zatrzymywać, jeżeli mamy włączoną sygnalizację i znaki ustalające pierwszeństwo, a znak stop na skrzyżowanie jest znakiem, który ustala pierwszeństwo. I tutaj zwróćcie uwagę, że tutaj w lewo skręcamy z prawego pasa. Dlaczego? Dlatego, że jest możliwość jazdy tylko w lewo. I jest taki przepis, że wcale nie musimy w lewo jechać od osi jezdni czy od lewej krawędzi jezdni na jezdnię kierunkowej, tylko możemy jechać w lewo z prawego pasa, jeżeli jest możliwość jazdy tylko w jednym kierunku. Ale jest jeszcze jeden przypadek, kiedy można jechać w lewo z prawego pasa, ale o tym następnym razem Wam powiem. Będzie taka tajemnica. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo? Chyba tam się pomyliłem przy tamtym pytaniu. Nie, dobrze powiedziałem. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo? Oczywiście, że wolno mi skręcić w prawo, bo policjant stoi do mnie zwrócony bokiem. Mogę skręcić w prawo. Dorota mówi dobrze, Łukasz mówi dobrze. A nie, Łukasz nie mówi. A nie, Łukasz mówi na tamto pytanie dobrze. Dobrze. Łukasz na tamto pytanie było dobrze. Czy w wyjątkowej sytuacji, na przykład ratowania życia przy zachowaniu szczególnej ostrożności, możesz skorzystać z drogi pojazdu uprzywilejowanego? Mogę czy nie mogę?
Nie, Hanulka nie, Magda mówi, że nie. Reszta się zastanawia. Dobrze, oczywiście, że nie. Nie możemy korzystać z korytarza życia. Czy w tej sytuacji, to jest ciekawe, czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić? O co tutaj chodzi? Wbrew pozorom wcale nie chodzi tutaj o linie te krawędziowe ciągłe. Tu nie o to tutaj chodzi, bo w sumie moglibyśmy, jak mamy tam sprawny samochód w małym promieniu skrętu, wywinąć rogala i pojechać z powrotem. Motocyklem moglibyśmy tak zrobić na przykład. Zmieścilibyśmy się motocyklem. Ale czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić? Pomyślcie logicznie. Hanulka mówi, że nie. Hanulka, dlaczego tutaj nie można zawrócić? Łukasz też mówi, że nie. Napiszcie na czacie, dlaczego tutaj nie można zawrócić? Wiki też mówi, że nie. Ale dlaczego? Ja mówię, że tak, Dorota mówi, że tak, bo jest niebezpiecznie. I masz rację, bo jest niebezpiecznie. Słuchajcie, z góry jedzie potężny samochód ciężarowy. Ja bym nie zawracał pod nosem samochodu ciężarowego, który jedzie jak szalony z góry. Po prostu jest niebezpiecznie. Mimo że żadne znaki pionowe czy poziome nie zakazują tutaj zawracania, to sytuacja drogowa zakazuje zawracania. Czy tutaj można zawrócić? Oczywiście, że nie. Absolutnie. Jedzie się z przeciwka, Hanulka. Bardzo dobrze. O, wyprzedzanie. Tu się zacznie dopiero. Czy na tej drodze poza obszarem zabudowanym dopuszcza się wyprzedzanie pojazdu silnikowego z prawej strony? Czy na tej drodze poza obszarem zabudowanym 40-tonowy tir, dobrze mówisz. Tak jest, to nie tak łatwo zatrzymać 40 ton. Czy na tej drodze poza obszarem zabudowanym dopuszcza się wyprzedzanie pojazdu silnikowego z prawej strony? Można czy nie można? Z prawej strony, na tej drodze, poza obszarem zabudowanym. To jest kluczowe w tym pytaniu, że mamy poza obszarem zabudowanym. Nie możemy wyprzedzić tutaj z prawej strony, dlatego że poza obszarem zabudowanym muszą być na drodze dwukierunkowej wyznaczone przynajmniej 3 pasy ruchu. Jeżeli byłaby to jezdnia jednokierunkowa, to wystarczyłoby nam 2 pasy ruchu, czy na obszarze zabudowanym, czy poza obszarem zabudowanym. Natomiast tutaj mamy drogę dwukierunkową poza obszarem zabudowanym i w takiej sytuacji muszą być 3 pasy ruchu poza zabudowanym i 2 pasy ruchu na zabudowanym, żeby z prawej strony można było wyprzedzić. 3 pasów nie ma. Dobrze. Następne pytanie.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować bezpieczny odstęp od wymijanego tramwaju? Podczas wymijania musimy zachować bezpieczny odstęp. Bezpieczny odstęp to nie jest odstęp na grubość lakieru. To jest znacznie więcej niż na grubość lakieru. Czy za tym znakiem masz obowiązek zmienić światła mijania na światła do jazdy dziennej? No właśnie, światła mijania służą do jazdy przez całą dobę. W dzień, w nocy, w deszcz, w mgłę. Przez całą dobę można jeździć, właściwie musimy jeździć na światłach mijania. W nocy na drogach nieoświetlonych możemy użyć świateł drogowych. W dzień, od świtu do zmierzchu, w warunkach normalnej przejrzystości powietrza możemy użyć świateł do jazdy dziennej. Ale tutaj nie ma obowiązku zmiany świateł z mijania na światła do jazdy dziennej, bo nikt nie każe nam jechać na światłach do jazdy dziennej, bo jest tylko możliwość, ale obowiązek jazdy na światłach mijania. Więc czy za tym znakiem masz obowiązek zmienić światła mijania na jazdy dziennej? Oczywiście, że nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? I mamy takiego live'a specjalnego w pakiecie platynowym na Zdamyto, gdzie tłumaczę, kiedy należy zachować szczególną ostrożność. Wymieniam wszystkie przypadki, gdzie trzeba zachować szczególną ostrożność. Omawiamy sobie pytania ze szczególnej ostrożności, a tutaj musimy zachować szczególną ostrożność, dlatego że po pierwsze przejście dla pieszych, po drugie skrzyżowanie. Dwa warunki, które nas obligują do, dwie sytuacje, które nas obligują do zachowania szczególnej ostrożności. Tak, żebym nie przeoczył tego pytania, bo nie będzie maksa na końcu. Czy w przedstawionej sytuacji sygnał zielony zwalnia cię z konieczności zachowania szczególnej ostrożności na przejściu dla pieszych? Czy będzie sygnał zielony, czy sygnalizatora w ogóle nie będzie, to i tak, i tak musimy zachować szczególną ostrożność, więc odpowiedź na to pytanie będzie nie. Czy w przedstawionej sytuacji zachowanie szczególnej ostrożności jest wymagane? Czy w przedstawionej sytuacji zachowanie szczególnej ostrożności jest wymagane? Ciekawa sprawa, bo mamy tu pytanie za 3 punkty, a to jest pytanie ze szczególnej ostrożności. Zauważyłem, że zdecydowana większość pytań o szczególną ostrożność ma 2 punkty, a tutaj mamy aż 3 punkty za szczególną ostrożność. Czy jest wymagane? Oczywiście, że tak, bo mamy tutaj skrzyżowanie, po prostu przejście dla pieszych, gdzieś tam podejrzewam, że było, ale na pewno mamy skrzyżowanie tutaj. Następne. Czy ten znak ostrzega o przejeździe kolejowym z sygnalizacją świetlną? Kto wie, czy ten znak mówi, że będzie przejazd kolejowy z sygnalizacją świetlną?
Nie, Grzegorz mówi. Mada mówi nie. Fancy mówi nie. Hanulka mówi nie. I macie rację. Oczywiście, że nie. Czy wolno ci przyłożyć bezpośrednio na ranę kompres z wyjałowionej gazy? Tak, właśnie po to jest kompres wyjałowionej gazy, że można go było przyłożyć bezpośrednio na ranę. Czy zawartość 0,025 mg alkoholu w jednym decymetrze sześciennym wydychanego powietrza oznacza, że prowadzenie samochodu osobowego jest dozwolone? 0,025 mg alkoholu w decymetrze sześciennym. Czy można wówczas prowadzić? Grzegorz mówi chyba, że nie. Mada 911 mówi, że tak. Łukasz mówi, że tak. Gabriel mówi, że nie. Magda mówi, że tak. I macie rację, bo przy takim stężeniu alkoholu jeszcze można prowadzić samochód. Czy prowadząc samochód osobowy z przyczepą lekką, leciutko pijanym, no Kacper, proszę cię, weź, bo do bana jak dostanę jeszcze. Nie można być leciutko. Ale taka ilość alkoholu to nawet nie jest leciutko, to jest nic. Czy prowadząc samochód osobowy z przyczepą lekką masz prawo jechać z prędkością 50 km na godzinę za tym znakiem? Nie, bo prędkość dopuszczalna pojazdu lub zespołu pojazdów na obszar zabudowany wynosi 30 przez całą dobę. Tak, ponieważ prędkość dopuszczalna pojazdu lub zespołu pojazdów na obszar zabudowany wynosi 50 km przez całą dobę, a może tak, ale tylko w godzinach od 5 do 23. Oczywiście, że B, 50 km na godzinę. Która z osób jest zwolniona z korzystania z pasów bezpieczeństwa w czasie jazdy samochodem osobowym? Każdy pasażer na tylnym siedzeniu pojazdu. Bzdura kompletna. Każdy pasażer w trakcie spożywania posiłku. Głupota kompletna. Ale kobieta w widocznej ciąży tak, nie musi używać pasów bezpieczeństwa. Chociaż Volvo uważa, że można, ale przepisy mówią, że nie trzeba. Czy silnie wiejący wiatr wiejący na tył, jeszcze raz. Czy silny wiatr wiejący na tył pojazdu może utrudnić hamowanie? Oczywiście, że tak, jeśli pojazd ma duże gabaryty. Samochód działa jak żagiel ogromny, więc droga hamowania będzie znacznie dłuższa przy wietrze wiejącym w plecy.
Czego powinieneś się spodziewać, skręcając w lewo na oblodzonej nawierzchni? Mówiłem, że pytania z testów na prawo jazdy są proste, prawda? Więc czego należy się spodziewać, skręcając w lewo na oblodzonej nawierzchni? Zmniejszonej przyczepności kół do nawierzchni. Od razu zaznaczam. Ale czytamy dalej. Zwiększonej przyczepności kół do nawierzchni ułatwiającej skręcanie. Na śliskim skręcamy hello. Niepogorszonej przyczepności, jeśli kierujesz z dopuszczalną prędkością. No, przepraszam Was bardzo. Odpowiedź A jest odpowiedzią właściwą. I wszyscy mówią dobrze. Mówiłem, że pytania z testów na prawo jazdy są proste. W jaki sposób powinieneś obserwować drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? Tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia, albo skupiając się na wąskiej przestrzeni bezpośrednio przed pojazdem. Tak jest na pierwszych jazdach, na wąskiej przestrzeni przed pojazdem. O tak widzicie. To tylko tyle widzicie. Nie zwracając uwagi na sytuację za pojazdem. Patrzymy do przodu tylko. Oczywiście, aby uzyskać szerokie pole widzenia. Odpowiedź A. I teraz musimy sobie przypomnieć przy tym pytaniu, jak siedzieliśmy sobie na karuzeli, albo taka jest karuzela, gdzie się tam tylko za barierkę odpychacie, nie? I teraz przypomnijcie sobie, jak działa siła odśrodkowa na karuzeli. W jaki sposób będziesz przeciwdziałać sile odśrodkowej podczas skręcania czterokołowcem w lewo? Skręcamy w lewo, pamiętajcie. Górną część ciała odchylę w prawo. Tak czy nie? Jeżeli skręcamy w lewo, a górną część ciała odwrócę w prawo, to ja wylecę z tego kłada. Po prostu mnie wyrzuci z tego kłada, a odpada. Zaprę się prawą stopą o płytę podnóżka. W którą stronę będzie działała siła odśrodkowa, jak skręcamy w lewo? Prawo, więc prawą nogę opieram o płytę podnóżka. Odpowiedź B jest właściwa. Będę utrzymywać ciało w osi wzdłużnej pojazdu. Ja bym nawet odchylił to ciało w lewo, w kierunku zakrętu. Więc tak, odpowiedź B jest właściwa. Przypomnijcie, albo nie, idźcie sobie po live'ie, idźcie sobie na karuzelę, na plac zabaw i niech ktoś was pokręci. I zobaczymy, którą nogą będziecie się zapierali, żeby nie wylecieć z karuzeli. Mam nadzieję, że nie dostanę za to bana. Od którego momentu rozpoczyna się okres zatrzymania prawa jazdy za przekroczenie dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 50 km na godzinę? Od chwili wystawienia kierowcy pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy, ale wtedy nasz samochód przeciwka potrąci, jak wychylimy ciało w lewo. Nie potrąci.
Kacper, nie komplikujmy prostych rzeczy. Od chwili przesłania przez organ zatrzymujący prawo jazdy informacji do Centralnej Ewidencji Kierowców, a może początkiem okresu jest właściwa data zwrotu dokumentu do organu właściwego w sprawach wydawania dokumentów stwierdzających uprawnienia do kierowania pojazdami. I to odpowiedź C jest odpowiedzią właściwą. Odpowiedź C. Chcesz przewieźć dziecko na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w przednią poduszkę pasażera, która jest aktywna. W jaki sposób możesz to zrobić? W foteliku bezpieczeństwa tyłem do kierunku jazdy odpada. W foteliku bezpieczeństwa przodem do kierunku jazdy, a może w innym urządzeniu przytrzymującym dziecko tyłem do kierunku jazdy. W foteliku przodem do kierunku jazdy, Magda. I tutaj Hanulka powiedziała dobrze. Kasper też dobrze. Słuchajcie, czy to jest fotelik, czy to jest inne urządzenie, ale poduszka powietrzna jest aktywna. Nie możecie posadzić dziecka przed ładunkiem wybuchowym, który może wystrzelić, pompując poduchę i jeszcze dziecko przygiąć przodem do siedzenia, prawda? Dlatego jeżeli aktywna poduszka jest, to dziecko przewozimy przodem do kierunku jazdy. I Hanulka mi wiedziała dobrze? Tak, Hanulka wiedziała dobrze. Który z dokumentów masz obowiązek posiadać przy sobie, kierując samochodem osobowym? Kartę pojazdu. Dokument stwierdzający zawarcie umowy OC. Żadne z wymienionych i odpowiedź C jest odpowiedzią właściwą. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym? Gdy uszkodzony jest zawór powietrza, to się wymienia, dajcie spokój. Gdy w czole opony znajduje się cienki gwóźdź, to się zaklei, nie musimy wymieniać, ale gdy z boku opony, na boku opony są widoczne odkształcenia, oponę uważamy za zniszczoną. Wymieniamy ją, nie naprawiamy. Niebezpieczne jest naprawianie takiej opony, wywalamy ją. W jaki sposób należy postąpić w przypadku, gdy poszkodowany uległ poparzeniu? Posmarować miejsce oparzenia tłuszczem, zabandażować szczelnie miejsce oparzenia, a może schłodzić miejsce oparzenia wodą. I odpowiedź C jest właściwa, schłodzimy to wodą. Ojojane miejsca bolą mniej. Pamiętajcie, ojoj, ale się poparzyłeś. Ojojane miejsca bolą mniej. Czy u poszkodowanego, który omyłkowo połknął substancję żrącą, należy wywołać wymioty? Tak, jak najszybciej? Nie.
Nie w każdym przypadku. Tak. Odpowiedź B. Nie w każdym przypadku. A odpowiedź C. Tak, ale tylko w przypadku, gdy substancja żrąca była mocno rozcieńczona. Nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić, jak bardzo ta substancja żrąca była rozcieńczona, dlatego nie wywołujemy wymiotów, żeby nie podrażnić przewodu pokarmowego po raz drugi. I mamy 71 punktów, coś tutaj pominięte. Aha, dwa pominięte mamy pytania, dlatego pominąłem dwa pytania, dlatego nie mamy tutaj maksa, ale całkiem nieźle nam poszło. Tego typu lejwiki mamy zawsze w poniedziałki o godzinie 20, a jeżeli chcecie się spotykać ze mną częściej, to zapraszam do pakietu platynowego na stronę Zdamyto, tam mamy masę różnych spotkań ze mną, ze specjalistami, żeby było nam po prostu łatwiej zdać ten egzamin na prawo jazdy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w poniedziałek o godzinie 20 za tydzień, a ci, którzy mają pakiet platynowy, to widzimy się jutro o 19 na Zoomie. Do zobaczenia.